Morbid The Seven Acolytes to gra stworzona przez studio Still Running i wydana przez Merge Games. Zapowiadana jako soulslike'owe RPG oprawione w Lovecraftowy klimat, w którym krew leje się gęsto jak barszcz na święta. Słowem, Bloodborne, ale w pixelarcie. Czy coś z tego wyszło? Czy też zamiast zapowiadanego pixelartowego łabędzia wyszło tylko brzydkie, krwawe kaczątko? Zapraszam do recenzji. Na samym wstępie muszę wam powiedzieć, że pixel art działa na mnie troszkę jak płachta na byka. Nie chcę disować twórców tego rodzaju gier, bo prawda jest taka, że i tak mają więcej zdolności ode mnie, ale pixel art zawsze kojarzy mi się z takim albo lenistwem, albo taką prawdziwą niskobudżetowością produkcji. Ot ktoś ściąga RPG Makera i robi grę. Wiem, że takie myślenie jest efektem czystej ignorancji, ale tak po prostu mam. Dlatego też pixel art zawsze tolerowałem jedynie w przypadku Rogue Legacy oraz <laughs> z przymrużeniem oka jako niską rozdzielczość w starych grach i po prostu pixel artowych gierek raczej nie tykałem, żeby nie robić im niesłusznej krzywdy. Ale tak się złożyło, że dzięki uprzejmości Better Gaming Agency Morbid The Seven Acolytes wylądowała jednak na moim koncie Steam jeszcze przed premierą, więc mogłem spędzić przy tej grze troszeczkę czasu, zapoznać się z nią i przygotować dla was tę właśnie recenzję. I tak oto znalazłem się w grze. Nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, kim jestem, nie wiem, po co tu jestem. Ot, budzę się na plaży i to wszystko. Kim jesteśmy? Dokąd zmierzamy? Nie zastanawiając się nad tym, po kilku sekundach podnosimy jakiś pierwszy lepszy miecz i idziemy kopać zadki i inne wnętrzności napotkanych poczwar. I pierwsze, co nam rzuca się w oczy, to oczywiście grafika. I tutaj musimy rozróżnić dwie rzeczy. Świat i otoczenie. Tutaj jest problem z czytelnością, gdzie możemy iść, a gdzie nie. Czasami widzimy trawkę, po której no dalibyśmy sobie rękę uciąć, że można przejść, no i nie mielibyśmy ręki, a czasami widzimy z kolei krzaczory jak bober teściowej, do których już intuicyjnie się nie zbliżamy i nagle się okazuje, że tam akurat przejście już jak najbardziej jest. No i jeśli mam być szczery, świat i otoczenie nie robiły na mnie większego wrażenia, a po czasie nawet zaczęły nudzić szaro i ciemnozieloną, wyblakłą kolorystyką. W pewnym momencie aż się ucieszyłem, że wreszcie po kilku godzinkach zamiast po otwartym terenie chodziłem po niejako miejskich uliczkach. Na plus faktycznie czasami można spotkać fajne i klimatyczne miejsca. I tak na przykład gdzieś 3/4 mapy to będą jakieś lasy, a potem w tej ostatniej 1/4 trafimy na jakieś fajne doki. Gdzie indziej no będziemy błądzić w jakichś ogrodach, gdzie będziemy lizać ściany, bo ni cholery nie idzie odgadnąć, którędy trzeba iść. A te poprowadzą nas na przykład do fajnej areny z bossem. Jest nierówno, ale z takim no przechyłem jednak na tą, niestety, mdłą stronę. Inna bajka to przeciwnicy. Tutaj już jak najbardziej byłem pod wrażeniem, że tyle da się wycisnąć i to nie tylko ze swojej wyobraźni, ale i ze sztuki zwanej pixel artem. Szczególnie widać to w przypadku bossów. Groteskowi, ociekający krwią, powykręcani i zdziczeli sprawiają, że można sobie ich nawet wyobrazić w trójwymiarze, a ich design spokojnie mógłby się odnaleźć chociażby w takim właśnie Bloodbornie.
No i jak spotkałem panią bossową, która walczy z nami swoim łożyskiem, to z jednej strony no nie chciałbym pić z autorem tego pomysłu, ale w przestrzeni publicznej, pomiędzy ludźmi z bezpiecznej odległości kiwnąłbym mu bądź jej z uznaniem i szacunkiem głową. Swoją drogą w dobie ostatnich protestów kobiet ten boss był dla mnie prawdziwą kopalnią czarnego humoru. Muzyka to już wyższy poziom zaangażowania. Pixel arty zazwyczaj kojarzą mi się z pobrzękiwaniem o jakości MIDI albo buzera i widzów, którzy urodzili się po 2000 roku, odsyłam do wujka Google, by sprawdzili, co to w ogóle było. Tak Morbid The Seven Acolytes wskoczyło o kilka poziomów wyżej niż standardowe indyki i do nagrania muzyki zaprzęgła pełnoprawną orkiestrę, co naprawdę słychać, szczególnie podczas walk z bossami. Całą rozgrywkę podzielimy oczywiście na dwie części: eksploracja i walka. Eksploracja jako taka jest dość wąska. Ograniczymy się do biegania od przeciwnika do przeciwnika, po drodze niszcząc wszystko na swojej drodze, bo może z tego coś wypaść, i robiąc okazyjne questy. Walki za to nie zabraknie i tutaj można to porównać faktycznie do Souls-like'ów. Naszym najważniejszym paskiem jest stamina. Większe bronie zjadają nam więcej zielonego paska, ale mają większy zasięg, większe obrażenia, a jednocześnie są wolniejsze. Małe bronie na odwrót. Sama walka nie jest zbyt skomplikowana. Ot mamy lekki i ciężki łamane na specjalny atak, blok i ripostę, przewrót i strzał z broni palnej. Lekki atak przydaje się przy ripoście. Gdy uda nam się idealnie zablokować atak, zadajemy wtedy potężne obrażenia. Ciężki atak, gdy atakujemy z zaskoczenia, bo możemy się zakradać do przeciwników oraz jeśli wiemy, że zdążymy podczas normalnej walki, by zadać dodatkowe obrażenia. Blok? Wiadomo. Przewrót też. Standardowo, jak nie wiemy, co się dzieje, no to keep calm and keep rolling. No i strzał z broni palnej, który przydaje się miejscami jako fajne bonusowe obrażenia z dystansu albo do czyszczenia mapki z małych, wkurzających przeciwników na hita. Początkowo chciałem więcej, na przykład pełnoprawnych kombosów, a nie jedno-dwustrzałowych kombosów, ale przyznać trzeba, że robienie animacji dla większej ilości ciosów byłoby bez sensu, bo cała walka skonstruowana jest tak, że zadajemy jeden, czasami może dwa ciosy w przypadku, gdy mamy szybką broń i albo riposta, albo... Nie będziemy wymieniać się z wrogami ciosami, bo jeśli nas trafią, cała animacja ataku się resetuje i de facto ciosu nie zadamy. Dla weteranów Dark Soulsów, no wyobraźcie sobie poise, tylko wynoszący nawet nie 0, a minus 70 i nawet większy powiew wiatru by was przewracał. I tak jest właśnie tutaj. Zamachujecie się wielkim dwuręcznym toporem zniszczenia 7320 DXD 2.0 o wadze słońca, ale trafi was przeciwnik wielkości komara i koniec, animacja przerwana. Wymusza to na nas dziabanie przeciwników raz po razie, jednocześnie tworząc dystans, albo jeśli mamy zwinność małpy, sypanie ripostami.
Ale ty jesteś debil, haha. No chyba ty. Standardowo najbardziej opłaca się mieć dobrze wymierzone riposty. Są przeciwnicy, którzy na klatę mogą przyjąć dziesiątki zwykłych ciosów, ale rozkładają się po dwóch, trzech ripostach. Riposty też zwiększają szansę na to, że przeciwnik coś nam po sobie zostawi. Podczas przemierzania świata i pokonywania przeciwników w nasze ręce wpadną mniej lub bardziej ciekawe narzędzia eksterminacji krwawego pomiotu. Twórcy chwalą się ponad 25 orężami możliwymi do znalezienia w grze. Część z nich znajdziemy po prostu mając szczęście i rozwalając skrzynkę dana broń nam wypadnie, a część znajdziemy znowu mając szczęście podczas zabicia przeciwnika, który zostawi po sobie broń. I o ile duża część oręża to po prostu mniejsze lub większe młoty, miecze czy inne dzidy, tak część ma prawdziwie piekielne korzenie. Z jednej strony mamy ot po prostu duży miecz, a z drugiej mamy maczugę, która po ciężkim ataku dodatkowo przywołuje spod ziemi jakieś kolce. Coś jednak za coś. Każdorazowy taki atak powoli zżera naszą poczytalność. To trzeci fioletowy pasek na ekranie, na który musimy zwracać uwagę po staminie i hapekach. Jeśli jej poziom spadnie poniżej połowy, będziemy zadawać mniejsze obrażenia, jednocześnie otrzymując większe razy od przeciwników. A gdy po prostu zwariujemy, poza wrogami będziemy musieli walczyć jeszcze z naszymi projekcjami, gdzie zabici wrogowie będą wracać do życia jako zjawy. I mimo że to tylko przewidzenia, ich ciosy są tak samo bolesne jak ich żywych odpowiedników. Każda broń ma w sobie gniazda. 2, 3, a nawet i 4, które zapchać możemy odpowiednimi runami. Możemy zwiększać prędkość ataku, możemy dodawać obrażenia żywiołów, wysysać życie z przeciwników i tak dalej. I dopiero w tym miejscu czuję pewnego rodzaju niedosyt, obawiając się, że twórcy nie wiedzieli, co zrobić z tym, co sami wymyślili. Po pierwsze, runy te dzielą się na kategorie brązowe, srebrne i złote. Brązowe to najmniejsze bonusy, złote największe, jasne. Dlaczego w takim razie twórcy nie pozwolili nam łączyć run na lepsze? Nie mam pojęcia. I niestety efekt jest taki, że brązowe czy srebrne runy traktujemy jako rupieć, bo żeby wyciągnąć je i wsadzić do broni na przykład lepsze, musimy użyć odpowiedniego narzędzia, ale wtedy pozbędziemy się wszystkich run umieszczonych w broni, bo nie wracają one do naszego ekwipunku, tylko są niszczone.
No sorry, ale nie zniszczę trzech złotych run tylko po to, żeby zmienić czwartą, na przykład srebrną, na złotą. To sprawia, że dopóki nie uzbieramy samych złotych run, jakie chcemy, no to są one dla nas bezużyteczne.
Wciąż będąc przy runach, na początku ucieszyłem się, że mamy tu runy dodające obrażenia od ognia, lodu, elektryczności, trucizny itd. Do momentu, aż zorientowałem się, że to tak naprawdę jeden pies. Z tego co się orientuję, nie ma w Morbid przeciwników, którzy mają odporności albo wrażliwości na dany żywioł, więc tak naprawdę wybór typu obrażeń zależy tylko i wyłącznie od naszego widzimisię, bo nie ma to wpływu ani na grę, ani zbyt wielkiego na wizualia.
Sprawia to wrażenie, że twórcy faktycznie chcieli wprowadzić taką mechanikę do gry, no ale wiecie, Czwarta wybiła, Fajrant, pora na CS-a.
Pozostałe znajdźki to poza narzędziem do wyciągania run z broni to praktycznie tylko i wyłącznie przedmioty regeneracyjne. Przedmiot A powoli odnawia nasze życie, przedmiot B szybko odnawia nasze życie, przedmiot C sprawia, że przez chwilę nie tracimy staminy, przedmiot D, że staminę szybciej odzyskujemy, przedmiot E sprawia, że odzyskujemy życie i staminę kosztem poczytalności, przedmiot F sprawia, że odzyskujemy poczytalność kosztem życia i tak dalej, i tak dalej. Do tego dochodzą grzybki dodające na chwilę dodatkowy buff na broń, a to od ognia, a to od lodu, a to od trucizny, zupełnie jak runy, tylko że czasowo. A że jak wspomniałem, typ obrażeń nie ma w grze najmniejszego znaczenia, to znowu równie dobrze moglibyśmy mieć tylko jeden taki przedmiot zamiast tam 5 czy 6.
Wkurza mnie to tym bardziej, że po pierwsze, no nie ma żadnej skrzynki, by trzymać te przedmioty, mamy tylko miejsce w inwentarzu i to wszystko, a po drugie nie ma opcji sprzedawania tych przedmiotów, bo i nie ma nic do kupienia, nie ma tutaj też złota ani nic takiego. To sprawia, że po czasie po prostu wyrzucamy to, co znajdujemy. No i o ile rozumiem brak systemu handlowego jako takiego, tak kurczę, chciałbym mieć jakąś skrzynkę do przechowywania gratów.
A skoro przy przedmiotach jesteśmy, to inwentarz jest tak kuźwa niewygodny i tak wkurzający, że gubimy się w nim częściej niż w pixelartowych lasach. Twórcy z jakiegoś powodu uznali, że lepiej nam będzie poruszać się po ekwipunku, jeśli zamiast przesuwać zaznaczenie o kratki, będziemy przesuwać się o przedmioty. Nie wiem, czy łapiecie, o co chodzi. To prowadzi do absurdu, że jak ułożycie sobie przypadkiem przedmioty w kształcie 5 oczek kostki do gry, to środkowego przedmiotu nie dacie rady zaznaczyć, chyba że po prostu szczęśliwym trafem. Łatwo też zgubić, co mamy zaznaczone, bo wskaźnik nie jest aż tak rzucający się w oczy. No i toporne sterowanie ma swoje minusy, gdy chcemy na przykład wrzucić różne runy do broni. Najpierw klawiszami musimy zaznaczyć runę, potem przeklikać się przez wszystkie przedmioty, aż nam kursor wskoczy na broń, nacisnąć klawisz E, żeby osadzić runę w gnieździe, a potem zrobić tak samo jeszcze ze 2-3 razy. Wiecie, co by na to wszystko pomogło? Zaimplementowanie wskaźnika myszy do inwentarza. Nie ma z tym problemu w trakcie gry, ale nagle podczas otworzenia ekwipunku gra zapomina, że mamy myszkę. To samo zresztą pomogłoby w wersjach konsolowych. Taką samą głupotą jest system podróży. Podczas eksploracji trafiamy na kapliczki, czyli coś jak ogniska z Dark Soulsów. Tam jest możliwość przeniesienia się w inne miejsce, ale nie dajcie się nabrać. Nie budzicie się przy kapliczce na innej mapie, więc nie popełnijcie tego błędu co ja, kiedy znajdziecie drugą kapliczkę na mapie i chcąc cofnąć się do pierwszej, przypadkowo wylądujecie na początku mapy, bo tak przenosi nas gra. Dla mnie to absolutna głupota i tłumaczenie deweloperów, na jakie trafiłem na Steamie, jest takie, Że chcą, byśmy sobie eksplorowali. No świetnie, ale eksploruję, kiedy widzę coś po raz pierwszy i próbuję gdzieś dotrzeć, coś znaleźć, na przykład znaleźć nową kapliczkę. Jak robię to 12. raz, idąc tą samą ścieżką, pokonując tych samych przeciwników, to ja nie eksploruję, ja się męczę. I wreszcie system rozwoju, albo jego jako taki brak. Oczywiście zdobywamy poziomy, a każdy taki poziom daje nam punkcik. Taki punkcik możemy wydać na ulepszenie błogosławieństwa. Błogosławieństwa znajdujemy podczas eksploracji. Dają nam one czy to wydłużone paski życia i staminy, czy to zwiększają prędkość ataku, obrażenia podczas ataku z zaskoczenia, zwiększają ilość noszonej amunicji i tak dalej, i tak dalej. Początkowo możemy mieć tylko jedno błogosławieństwo, ale z każdym pokonanym akolitą, czyli bossem, możemy dobrać kolejne. I dopiero wtedy system nawet, no, nie rozwoju, a po prostu ulepszeń nabiera rumieńców, bo mając na sobie 3-4 błogosławieństwa idzie odczuć różnicę. Broni nie ulepszamy, pancerzy nie znajdujemy, statystyk nie ma. Bida. Tyle jeśli chodzi o technikalia i rozgrywkę. Teraz jeszcze szybko o fabule. Standardowo jeśli chodzi o tego typu gry, nie wiem nic. Żeby się czegokolwiek dowiedzieć, trzeba iść do kapliczki i tam możemy poczytać sobie o wrogach, o miejscach, o świecie, albo czytać opisy przedmiotów w inwentarzu, chociaż te są dużo skromniejsze. Za to opisy wrogów i bossów są już całkiem interesujące i jeśli akurat macie kanapkę w łapie i nie chcecie natłuścić klawiatury, to warto sobie taki opis odpalić i poczytać. Wiele rzeczy w Morbid The Seven Acolytes może odrzucać. Kiepski inwentarz, który denerwuje z każdym otwarciem, taki sobie szarobury pixel artowy świat, niewykorzystany potencjał rozwoju, a dodatkowo grzechem śmiertelnym jest wybaczenie graczom śmierci. Tutaj jak zginiemy, to cofamy się do kapliczki i tyle. Nie musimy odnaleźć miejsca śmierci, nie musimy pokonać wroga, nic, zero konsekwencji. Ach. Gra też nie radzi sobie z wyjaśnieniem, co i jak robić. Nikt nam nie powie o ulepszaniu broni runami, nikt nam nie powie, gdzie i jak możemy wydawać punkty zdobyte za nowe poziomy. Trzeba samemu klikać i szukać. Z drugiej jednak strony mamy naprawdę ciekawych wrogów z fajnym designem i animacjami. Świetną, jak na taką grę, muzykę. Naprawdę wymagający poziom trudności, w którym nawet najsłabsi przeciwnicy, gdy jest ich więcej, za sprawą nieistniejących Invincible Frames, mogą nas po prostu zaorać. A poza tym gra ma syndrom jeszcze sprawdzę, co jest za rogiem i idę spać, o kurde, jest już poranek. I jak zawsze to właśnie to ostatnie jest najważniejszym czynnikiem w mojej ocenie. Nie zaprzeczam, że grze trzeba dać chwilę, by sobie naskupiła, ale gdy już dacie jej tę szansę, raczej nie pożałujecie. O wiele łatwiej będą mieli też ludzie, którym styl pixelartowy nie przeszkadza, ale skoro mimo mojej awersji do tego stylu gra sprawiła mi frajdę, to znaczy, że nie mamy do czynienia ze złym produktem.
Brakuje jej trochę szlifów, szkoda zmarnowanych pomysłów, ale koniec końców w Morbid The Seven Acolytes gra się naprawdę przyjemnie. Dużo przyjemniej niż w ostatni recenzowany przeze mnie Souls-like'owy tytuł. Morbid The Seven Acolytes jest dostępne na PC-tach, Xboxie, PlayStation 4 i na Switchu, również w wersji pudełkowej, za co wielki szacun. Gra średnio wystarcza na około 9 godzin rozgrywki. Serdecznie dziękuję moim patronom. Maniek, Zielak, Orion, Chudzisław, Kemwar. A jeśli wy chcielibyście mnie wesprzeć w prowadzeniu tego kanału, to poza lajkowaniem, subowaniem i udostępnianiem zapraszam właśnie na mój profil na Patronite. Każda cegiełka cieszy. A jeśli chcecie wesprzeć mnie jednorazowo, zapraszam na PayPal. Wszystkie adresy w opisie pod filmem. Dzięki.